Dobra, jedziemy do nich na tą stację.
Ty, co to kurwa jest?
Co jest?
Co jest kurwa?
Ty.
To bez jaj.
Nie ma koła, ktoś odkręcił koło w A piątce, ty.
Nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedy wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. Oczy przyjaciel za plecami, chcecie widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne.
Śnił mi się pierdolony koszmar. Te czarne sny.
Słuchajcie, mamy jakiś plan na dzisiejszy wieczór może?
Klatę i biceps, mordo.
Ło, ty, ale to jest dobre, bez kitu, nie?
Możemy iść na siłownię.
Możemy iść na siłownię. Jest jakaś dwadzieścia cztery godziny?
Pewnie.
Gdzie?
To
U mnie w piwnicy.
Nie no, poczekaj, jakiś film trzeba nagrać, tak?
Ro robimy pranka na
Posłuchaj, Prank może być dobry, bo co, nie będziemy go straszyli, przecież nie będziemy duchami.
No co?
Prank może być dobry, tylko jaki?
Ale jaki?
Jaki?
Marek, masz jakiś pomysł?
Albo formatujemy mu komputer, albo coś innego może.
No nie.
Ale po co?
Nie, nie.
Bez sensu.
To za słabe.
Wiesz, jakby się wściekł?
Nie, to nie może być nic związanego z jakimiś urządzeniami elektronicznymi, bo to no bez sensu. Albo coś z samochodem.
O, o z A piątką, jest z nią bardzo związany.
O, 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 ty, bez kitu.
Tylko co z nim zrobić?
No, nie rozbijemy, nie?
Nie, no poczekaj.
Może, że się pali coś?
Jak to nie z klifu normalnie.
No, zrzucimy ją z klifu.
Nie.
Nie, no nie, Nie zrobimy, że mu ukradli, no bo
Nie no, to musi być prank, a nie?
No to będzie prank.
zadzwoni.
Silnik a ty da radę kręcić?
Reality prank.
Nie, no silnik to za dużo roboty.
Silnik to misja za gruba, nie?
Można by było, wiesz, niby ją odprowadzić gdzie indziej, z kluczyki schować, ale to zadzwoni na policję,
Nie.
Albo kierownicę mu odkręcić.
będzie problem.
Da się?
Siądzie i powie, gdzie jest kierownica?
Stawimy mu takiego kijka, jak od samolotu. Jestem jak Air Force One szybki.
Nie no, nie, to za grube.
Dobra, a co da się odkręcić w aucie?
Zróbmy z niej kabriolet.
Nie,
Nie.
Nie, nie, tak żeby nie niszczyć.
To, a koła da się? Albo
O, koła, koła możemy.
O, o.
Możemy koła odkręcić.
Koło można wykręcić, no.
żeby
A to się da...
Ale poczekaj, ty, bo jak spuścimy powietrze, to nie, to nie przejdzie.
Nie,
To Od opony wyjmiesz?
Nie no, wyjąć normalnie.
Bo trzeba na wulkanizację.
Po co?
Po co?
No to jak chcesz oponę
No na lewarek.
Ale nie oponę, całe koło.
Nie oponę, całe koło.
Całe koło.
A co felgę to się da?
Wszystko razem, po prostu bez kółek.
Ja mam klucz chyba taki sam jest w Audi jak w tym, u mnie w Audi.
Ale żeby to realnie wyglądało, to trzeba by było na jakichś cegłach ją postawić, żeby tak, wiesz, partyzantka taka.
No to postawimy ją na, na pustakach normalnie i weźmiemy ten lewarek, lewarek i z jednej i z drugiej strony odkręcimy koła i siema.
Dobra, to już już
To jest dobry pomysł, chłopaki.
That's good idea.
Ale dobra, dobra, koła odkręcamy, a co potem pukamy i co się pytamy, czy co no,
A kogo pukamy potem?
Poczekaj, poczekaj, bo gdzieś dzwoni.
A pukamy!
Do drzwi!
Jezus!
Gdzieś dzwoni, cicho.
Robimy to?
No tak, no. O, w końcu wrócił. Idź mu otworzyć, czy ty, Marek, idziesz?
Na cholerę to zamykacie. To jest czemu nagrywasz? Czemu nagrywasz?
Nie, bawi się tylko.
Jakieś siema coś?
Nie bawi się tą kamerą, bo musi nauczyć się łapać ostro.
Co nagrywacie?
Nie musi się ostrość nauczyć łapać.
No nic nie nagrywamy.
Ciągle problemy z tą ostrością są, siema.
Siemaneczko.
Tobie nawet nie podaję, bo frajer jesteś.
Elo, byku.
Co tam, gdzie byłeś?
Gdzie byłeś?
No gdzie mógłbym być?
Na laseczkach.
No wiesz, a na laseczkach, no nie.
My, my chyba idziemy, nie, bo pójdziemy sobie po flachę do sklepu.
A co?
No sobie wieczór jeszcze przyjdziemy, nie?
E, Kuba, tam te kawałki trzeba do, dograć, nie?
No trzeba, trzeba, właśnie musimy iść zaraz do studia. Dobra, to teraz chodź, idziemy.
Ty walisz z nami szofer?
A nie, serio, co nagrywacie, bo widzę, że on kamerą rusza.
Cześć, kto kameruje? Ja spałem, nie wiem.
Nie, on się tylko bawi.
On ostrość, bo ciągle ma problemy, przychodzi, że ostrość, a ja nie...
Po, po co kamerą ruszasz?
No zobacz sobie, co nie, nie potrafi ostrości złapać.
Słyszysz? Po co kamerą ruszasz?
Nie no, chcę się nauczyć w końcu.
On tylko się bawi, tak.
Dobra, co, idziemy tam.
Ty, Szofer, walisz z nami?
No co to?
Szofer, jak tam leżenie?
Ja dzisiaj jestem out.
Odpoczynek, nie?
No.
Idziesz z nami?
No.
Idzie z nami służąc, nie?
A gdzie idziemy w ogóle?
Nie wiem, pójdziemy do żabki.
Ale co, będziecie pić? Ty słyszysz, Kuba, co oni mówią?
A, a, a masz jakoś popitę tu na chacie, czy też wziąć?
Oni chcą chlać. Ale to co będziecie chlać, to może my z wami będziemy.
Ja też bym ten się napił w sumie. A co pijemy?
A popitę mamy na chacie? Mamy popitę?
Dobra, to później, później. No to jedziemy kupić. Co, co wy chcecie?
No nie wiem, a co pijemy? Jacka?
No co chcecie, mówcie. Bo...
Nie, ja kolorowej nie chcę.
No to weź zero, to weź litra, litra Jacka weź.
Nie, białą weź. Białą weź.
Czystą? No weź tylko, żeby zimna była.
No, no. Kurczę, na gardło.
Ale to weźcie mi whisky, tak? E, tego.
Okej.
Ja mogę czystą pić normalnie.
Nie, we, weźcie mi...
Dobra, to będziemy
E,
No to weźmiemy najwyżej dwie
dzwonić, jak będziemy w sklepie.
Danielsa, tak? Weźcie mi Danielsa.
whisky i dwie, dwie wódki, tak?
To ja nagram ich, jak idą do sklepu.
Danielsa, mi Danielsa weźcie, okej?
Ja chcę czystą.
To dwie whisky weźmiemy i dwie wódki.
Słuchaj, jak chcesz, to...
No, dobra, to dla mnie czystą.
Jak chcesz, możesz potrenować, to nagraj tą wyprawę, to może się coś wydarzy ciekawego, bo to różnie bywa.
Dobra, dobra, dobra.
Jakby alarm się łączył coś. Dobra. Co, lecimy gotowi?
Są te?
Dobra, jakieś coś trzeba ogarnąć, żeby tam te, pod te koła podłożyć jakieś cegły czy coś. Już nie słychać, oni w studiu są.
A, światło jeszcze wezmę, bo jest ciemno. Mamy, dawajcie.
Dobra, dobra, ej, ale trzeba coś skować, żeby pod to auto podłożyć. Skąd my to weźmiemy?
Przed domem są jakieś tam cegłówki.
No.
Cegłówki to może palety weźmiemy coś.
Stary, możesz worek założyć.
Dobra, poczekaj chwilę, to na razie nie kamer, bo bez kitu trzeba będzie mnie ten
A co, przestawiamy ten samochód, czy tutaj robimy na miejscu?
Nie no, zobaczymy, gdzie on go zostawił, tak?
maskować, poczekaj.
No przed domem jest bezpośrednio.
Ma C-klasy, stoi na pewno na ulicy, człowieku. Przecież gdzie? Jaguar C-klasa, gdzie tu wiedzie? Na bank stoi tam pod latarnią, mówię wam. On zawsze zostawia pod latarnią.
No dobra.
Dobra, idziemy zobaczyć.
To co?
Co, ściągamy to?
No znaleźliśmy wszystko, jest samochód, lampy nie
No ściągamy chyba, nie?
No dobra, to od którego koła?
są nam potrzebne w zasadzie, mamy pustaki, żeby postawić po prostu pod koła, lewarek do podniesienia samochodu, klucz do wykręcenia śrub, tak?
Tak, tak.
Tak, ale...
Wszystko się zgadza.
Ale poczekaj.
Ale wiesz co? Wiesz co, może byśmy poświecili tym, tym, to by łatwiej było nam trafić na te klucze.
No to dawaj, bierz lampę.
Dobra.
No to jedna działa, jakbyśmy nie mogli tego w dzień robić.
Jest. Dobra, to dawaj na tył.
Czekaj, tutaj.
A jak coś będzie jechało, to, to co z tymi pustakami?
No to e, trudno, będzie miał ktoś problem, no niestety, no tak bywa.
To niech pojedzie naokoło.
Dobra.
Lewarek, tak?
Nie, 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 poczekaj, poczekaj. Koła trzeba jakoś poluźnić najpierw, nie?
Ta.
No co, w górze, a potem nie pojedziemy.
Bez kitu.
A gdzie te koła zostawiamy później?
O kur...
No musimy je zabrać stąd jakoś, tak?
Nie no, zabierzemy je stąd jakoś, gdzieś schowamy.
A masz klucz do tego auta?
Ja mam, czekaj.
Ekspresowe odkręcanie kół.
A co tu tak czysto?
W detalingu było przecież, nie mówił ci?
Ty, bez kitu. Bez kitu.
Całe czyste auto.
Ale ładny środek, wow, bomba.
No.
A to co to za złom?
Ty, to właśnie, co to za ruina?
No nie wiem właśnie, zastanawiam się, o co chodzi.
Któregoś z was?
Wpinaj się do tego auta. Nie widzisz, jakie jest fajne?
Ty, to twoje?
Twoje.
M moje, nie moje, ale jest zarąbiste.
To twoje? Pokaż, pokaż. No pokaż kluczyk.
Ale truch. Do niego koła możemy schować.
Gdzie to? Co? Co?
No co?
Trzeba włożyć.
To nie ma, nie ma tutaj
Normal, no tak, no.
A to jest
centralnego zamka?
Bo ja jestem, ja klasycyzm, ja klasycyzm
żenujące.
Bo ty, bo ty
zdecydowanie.
Patrz, patrz, patrz.
jesteś minimalistą, tak?
Patrz, jak klepie. To jest stary rzek.
Prostota jest, prostota jest najlepsza.
Ale mo mo mogę sprawdzić, jak klepie?
No i co robić, co robić?
Ty, bez kitu klepie, nie?
Prostota jest najlepsza.
A to jest taka najtańsza blacha.
Patrz, pobite lusterko ma, patrz, dowód.
Patrz, niesprawnie technicznie auto.
D dokładnie.
Dobra, ej, ej, robimy te koła czy co?
<laughs> Jak,
Bo się
No, no
ty,
bawicie teraz.
to weź zrób Błażej.
a pali to laczka? Jak zaciągniesz rękawa, zapali laczka?
No ale to trzeba jeszcze kogoś tak.
Uwaga, jedzie do tyłu.
Ej, uważaj, uważaj. <laughs>
Wow.
Marek byś mnie przejechał.
Patrz, on.
A, bo to jest taka żenada, że po prostu tu, tutaj... Jak to się w ogóle odpala?
No normalnie.
Yy.
Co mam?
Sprzęgło, hamulec.
Ty, jeszcze dieslu, zobacz jak...
Jak to ściszyć?
Jedziesz do tyłu.
Zgasło? Ale ręcznie nie działa?
Działa.
No to czemu mi zjeżdża?
No bo nie wiem, tak słabo działa może. <laughs>
Dobra furka to jest, Marek, nie udawaj, podobać się.
To tak śmiga szybko.
Patrz, patrz, słyszysz to?
Ale... A chłopacy co robią?
A weź zgaś tego dieslucha, bo mi tu śmierdzi.
Ty, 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 Audica też diesel.
Ty weź zga, a zgaś tego.
Też diesel.
No to idź powiedz to kamerzyście.
No dobra, ale to chyba będzie długotrwały proces.
A ty oddaj mi klucze, oddaj mi klucze, bo mi zabierzesz to auto jeszcze. Bo ja wiem, że ty, tobie się niby nie podoba, a tak naprawdę byś sam taki
No to i tak nic nie jest warte.
Ale szofer, musisz mieć trochę dystansu do siebie i wiedzieć, że to jest ruina, nie?
chciał.
Dobra, ile to wam zajmie?
No kurde.
Bo ja się niecierpliwię. Czaisz?
Spokojnie.
To trzeba lepszy sprzęt nam dać, a nie...
Błażej gej, liże klej. Nie no, żartuję.
A.
Nie, przeginasz, Marek.
Dobra, dawaj, bo, bo czasu nie ma, serio.
Ty, ale poczekaj, bo tu lewarek się do góry podnosi, widzisz?
Dobra, może podejdziemy do jakiegoś sklepu?
Może zaśpiewaj swoją piosenkę.
Jaką?
Brunetki, blondynki.
A jest jeszcze jedna.
No to dawaj.
Się odsuńmy, żeby oni nie słyszeli.
Dobra.
Ja mogę tak przedpremierowo zaśpiewać widzom. Znasz ją?
Tak, słyszałem, super.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię, zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię, chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj co mówi Anka.
Super.
<clears throat> Mega są te piosenki. Kurde, nie chce mi się tutaj czekać.
Myślisz, że będzie pierwsza na Olisie twoja płyta?
No, no myślę, że jeżeli wydam płytę, to będzie się utrzymywała na Olisie przez miesiąc co najmniej. Jeżeli już rozmawiam na poważnie o muzyce, no to rzeczywiście moja płyta ma potencjał na pierwsze miejsce na Olisie.
Myślę, że dłużej, myślę, że dłużej.
Jakby ktoś nie wiedział, co to jest Olis, to jest taka lista sprzedaży płyt. Czyli moja płyta po prostu będzie najlepiej sprzedającą się płytą co najmniej przez jeden miesiąc.
Dokładnie. Albo dwa.
No, też bym tak podejrzewał, bo to jednak jest disco polo, to jest muzyka z klasą. To, to, to nie jest jakiś badziewny rap, tylko to jest disco polo jednak, nie?
Dokładnie.
Rap się przy tym chowa.
Dokładnie.
Tak.
O, co tam się dzieje? Idziemy?
Wiesz co, ja bym poszedł do sklepu jednak.
Tak, mówisz?
No, bym sobie coś kupił.
Czyli serio nic nie idzie z tego pranka, jak idziemy naprawdę do sklepu?
Znaczy...
Chodź, zrobimy pranka na wszystkich.
Wiesz, prank będzie później. Chodzi o to, że nie chce mi się po prostu na to wszystko patrzeć. Niech oni sobie to powykręcają, bo się na tym nie znam, nie? No to idziemy po prostu do sklepu i wracamy później. Dzięki.
Myślisz, że będzie otwarty jeszcze?
A która jest godzina? Jest godzina dwudziesta czwarta prawie. Jak będzie zamknięty, to wrócimy najwyżej.
Co, to nie jest na dotyk?
No to ja włączam, włączam i wyłączam.
Ty, Szofer, ty nie przeginasz?
Czemu?
To auto jest żałosne.
To mi kup nowe, ty!
Ej, ale z tyłu jest wygodnie w miarę.
Wiesz co, ja nigdy nie jechałem gorszym śmieciem.
No właśnie, widzisz?
Ile za to dałeś?
No weź, przestań. Nieważne.
No mów ile.
Nieważne.
No mów.
M- musisz zgadnąć.
Ile przed chwilą mówiłeś? No mówiłeś przed chwilą.
Musisz zgadnąć, musisz zgadnąć.
czterysta złotych dał.
czterysta złotych.
czterysta złotych za takie auto. Ja jeszcze do tego wsiadłem, bo mnie prosiłeś, żebym wsiadł.
Ja prosiłem ciebie, ja prosiłem.
Tak, bo podjechał po nas, powiedziałem mu, że idziemy do sklepu, to ty powiedziałeś, że nie, Mareczku, nie będziesz przecież szedł na pieszo i wsiadaj do mojego, wsiadaj do mojego rozpadającego się samochodu.
<laughs> No, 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 a prawda jest inna, prawda jest inna. To ja sam błagałeś, żebym cię podwiózł, żebym cię podwiózł do sklepu.
Serio, ja bym wolał, ja bym wolał z buta zapieprzać.
No to, kurde, człowieku.
O Jezu, awaryjne hamowanie.
Se idź.
Prawie wypadłem.
To podjedziesz na stację?
No ja se podjadę, no. To elo, też idziesz?
No muszę go nagrać.
No dobra. Elo, widzimy się na miejscu.
To auto to jedna wielka żenada. czterysta złotych dał za takie coś.
Ale to co teraz, na pieszo mamy iść?
Wiesz co, lepsze to niż jazda tym zastranym rzęchem.
Zobacz, jaka jest godzina, w ogóle nikogo nie ma na drodze.
No w dupie jesteśmy ogólnie, nie? Ale wiesz co jest fajne?
No.
Że w nocy można chodzić po środku ulicy i nic cię nie przejedzie.
Może trening na Fame M M A zrobisz, pompki na środku ulicy?
Pompki?
Tak, taki challenge.
A ile zrobię pompek, jak myślisz?
Nie no, myślę, że z dwadzieścia albo z trzydzieści na spokojnie.
Trening zawsze spoko, tylko muszę tak... No czemu ty... Na stację jedź!
On sam już nie wie, gdzie ma jechać.
Dobra, licz!
No. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Uwaga, jedzie samochód, Marek, szybko, osiem, dziewięć, dawaj, dziesięć, dobra, chodź, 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 bo już jedzie. Chcę cię przejechać. Chodź, jedzie samochód.
Nie, nie przerwę! Ile jest?
dwanaście, trzynaście, czternaście. Marek, ty po tych treningach już się niczego nie boisz.
Dobrze, to dlatego karła!
siedemnaście,
Patrz, karzeł! Umiem robić pompeczki! A jeszcze kiedyś nie umiałem!
dwadzieścia. Dawaj, jeszcze pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa.
Zacz! Ty i co? Ty, karzeł, tak potrafisz? Dobra.
Musimy się już usunąć.
To dawaj, skoro już się rozkręciłem, szybki truchcik na stację. Kupić ci coś na stacji?
No, dwa piwka i szlugi.
Okej, szlugi zawsze dobre. Na trening też sobie przyjaram. Uff. Patrz, nagrywasz?
No.
Tankował chyba i zapomniał.
Albo samo się otworzyło mu.
Ty, szofer!
O, już? Co ty robisz? Nie no, przestań, przestań.
Lubię dźwięki złomów.
Co ty robisz? Dobra, weź się ogarnij, bo zepsujesz mi auto.
Zatankowałeś?
Nie.
To czemu masz otwarty wlew?
Mam otwarty wlew?
No, zatankować ci?
No może się otworzy. No chcesz to zatankuj.
A co tutaj lejesz?
Diesla.
Diesla?
No.
A czemu tu jest węgiel?
Jaki węgiel?
Węgiel!
No nie, no tobie też się osadza przecież.
Panie! To ty w kamieniołomach robisz?
No pewnie tak.
No, no to weź to odkręć. No skoro już mam zalewać, to by wypadało odkręcić.
Patrz, patrzcie, co podczas nagrywek mi się stało.
Ojej.
No.
Czemu tak?
Ale to tygrysy cię poszarpały?
Marek mnie poszarpał.
Pa, teraz kręć licznik, nie?
Co ty robisz?
Marek, daleko nie zajedziemy na tym.
Czemu ty za dwadzieścia pięć groszy zatankowałeś?
Wiesz co, na więcej nie zasługujesz. Czekaj, a dać ci, żebyś zapłacił?
Aha. No nie, no to idź sam se zapłać teraz. Taki kozak jesteś.
Oczywiście muszę jeszcze coś kupić do picia. I fajeczki, tak? Akurat mam w kieszeni trochę drobniaków. Nie no, to kartą zapłacę, bo chcemy kupić jeszcze fajeczki.
Po co w ogóle tu przyjechaliśmy?
No, zatankować. A co ty myślałeś? Że ja cię zostawię bez diesla?
Ale nie no, coś kupujemy poważnego?
Yy, za dwadzieścia pięć.
Jakie te fajeczki?
Eee, jakieś cienkie miętowe.
Lecimy? Ale co?
A wziąłeś wszystko?
Tak, wziąłem wszystko. To dla ciebie, tak?
Tak.
Proszę bardzo. Na zdrówko. To co, Szofer, ty wracasz, a my pójdziemy sobie z buta.
Chcecie?
Tylko nie wiem, czy chce mi się już do nich wracać. Może jeszcze gdzieś polecimy.
Mam jechać?
No a co?
No nie wiem, może zmienić zdanie.
A my sobie pójdziemy gdzie indziej. Albo weź, idź tam do nich i zadzwoń do mnie, czy już to odkręcili.
No dobra, zadzwonię.
Albo wiesz co, w sumie, może wrócimy jednak. Dawaj, wracamy na piechotę. Dawaj, ojciec wora, bo nagrywam! I co, udało się?
Tak, jest wszystko. Słuchaj, mamy plan taki, bo mieliśmy problemy z odkręceniem tylnego koła.
No niestety, Marek, tylko to, to da się zrobić, nie?
Więc słuchaj, Marek, znaleźliśmy tutaj dwóch przechodzących kolegów. Jak kamerzysta będzie wychodził, to oni tutaj będą udawali, że to oni odkręcali te kola, koło i uciekną.
No to on ich nie dogoni?
Nie, nie, bo oni w***ą, a klucz tu będzie już w kole tylnym. Przedni odkręcony.
A drugi przód da się?
Nie da się.
O lol.
Co, wszystkie są tak zaciśnięte?
Wszystko zapieczone jest, Marek.
Ha, ha, ha.
A zresztą on i tak, no z tej strony jak już znaczy, że koła nie ma, tak?
A kto to będzie nagrywał? Ja myślę, żeby...
Tutaj w lesie stanie za drzewem i...
No, tutaj nie będzie widać.
Tak, za, za drzewem jakbyś stanął, albo nie, nawet jakbyś tam się w krzakach schował, to myślę, że było spoko.
Dobra.
Dobra, i jaki kit wkręcamy?
To co? No to dzwoń, że...
Nie, dzwonię, żeby przyjechał po nas, bo wszystko jest pozamykane, żeby nas podwiózł do miasta, bo...
że... Nie, nie. Dzwoń, że mieliśmy wypadek i że musi przyjechać nam pomóc.
Dum, dum, dum.
Że w sarnę uderzyliśmy czy coś.
A to wtedy powie, żebyśmy wezwali sobie lawetę.
To po nas. To po prostu niech przyjedzie, no nic mu nie mów.
Halo? Podjedziecie na stację?
E, a po co?
Na Orlen, bo koleś nas wjechał.
Jak to, co?
No normalnie wjechał nam.
Zderzak uszkodził i chcemy mieć kamerę, żeby to nagrać jakoś, bo z typem nie da rady się dogadać. Nie wiadomo, czy nie jest nachlany i po prostu chcemy to jakoś uwiecznić, żeby mieć dowód.
Ale to jak was wjechał?
No normalnie, no stuknął.
Stłuczka.
Ale od tyłu, to z przodu? Wasza wina czy czyjego?
Tak, z tyłu prawy, w prawy tylny róg walnął i, i uważa, że to nie jest jego wina, no. Że źle staliśmy, bo samochód nie stał, stał pół...
I macie to nagrane?
No nie mamy...
No nie mamy, kamerę potrzebujemy, żeby to uwiecznić. Policji jeszcze nie była, typ po prostu się rzuca.
A to chcecie film z tego nagrać, czy co?
Nie chcemy tu, możemy, ale chcielibyśmy mieć jakiś dowód.
Możemy. Jak chcesz, to decyzja należy do ciebie, czy ty chcesz nagrywać. Możemy nagrać zaraz.
Nagrywam z tego film? Żeby ich walnęli? Nie wiem, no i tak się nic nie nagrywa.
No bo auto jest no nieźle stuknięte, nie?
Ale mocno was nic wam się nie stało, mocno was walnęli, czy jak?
No nie, no po prostu z tyłu tam lampa pobita jest, zderzaka nie, no trochę...
Znaczy wygląda to grubo ogólnie, ale... No, no nie ma jakichś mega zniszczeń, ale po prostu grubo wygląda, jest mega w gniotach.
Dawaj, bo ten...
No to dobra, to bierz kamerę, Kuba, i... Dobra, no to pojedziemy, no.
To dawajcie na stację, nie?
No, no.
Na, na przystanku stoimy, zjechaliśmy.
No. Na przystanku koło tego, koło Orlenu?
Tak.
Tak, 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 tak.
Dobra.
No, to czekamy.
Dobra, no już jedziemy.
Okej.
Już daj się udać.
Okej. Dobra, w takim razie mamy jakoś trzy minuty, aż oni tutaj będą.
Załatwione, to musimy się schować, nie?
Tak.
Siema, z tej strony kamerzysta, sorry, że tak z partyzanta, na sobie mam okularki, wyglądam teraz tak jak Kuba, bo też mam wadę wzroku. Tą delikatną, bo delikatną, nie tak jak Kuba, bo Kuba ma minus czterdzieści.
<laughs> Ta, sto. <laughs>
W każdym razie Marek miał dzisiaj wypadek na Orlenie, tak?
No, na Orlenie stałem gdzieś.
Na Orlenie się rozwalili i zaraz udokumentujemy wam i pokażemy wam, jak rozpieprzone auto.
Ale będzie beka, co?
W ogóle czemu oni się rozwalili? Chyba...
Yy, chyba starego autem.
Też tak myślę, że...
Czy muszę być?
A jakie on ma auto w ogóle?
Nie wiem, jakie on tam ma auto, co chwila inne. Jakieś B M K ostatnio miał, nie wiem. Masakra.
Jedziemy twoim czy moim?
No, a czym chcesz jechać? Mi to obojętnie.
Może pojedziemy twoim.
No to dawaj.
Jezu Chryste, ale tu masz burdel w tym aucie.
Jak tylko trzy butelki leżą, dopiero co było sprzątane. No mordo, co ty gadasz?
Jak widzicie, te trzy butelki, raz, dwa, trzy, cztery, pie pięć butelek, dobra, jak widzicie, Kuba ma syf w aucie, jest brudasem, a i nie chcesz do tego przyznać po prostu.
No trzy. O Jezu, już przestań, przestań. Oj tam. Nie, wcale.
Nie jesteś?
Nie, nie jestem. Cofam tutaj, a ja w ogóle nic nie widzę, to jest beka, nie? Na instynkt, na instynkt.
Dobra, aha, bo jeszcze ci światełko zapaliłem, tak?
No, nic nie.
W każdym razie jedziemy zobaczyć na stację, jak wygląda aktualnie autko.
No, pośmiejemy się z nich, nie?
Jestem ciekawy, bo on chyba kupił...
A w ogóle kto w nich wjechał, nie? Kto to w nich wjechał?
No jakiś debil pewnie, no kurczę, no pewnie ktoś pijany, nie?
Masakra.
Może dlatego nie chce im podpisać zgody.
No da.
Zanim ty wyjedziesz, to pół godziny minie.
No wiesz co?
I ja zaparkowałem na ulicy, może mo moim pojedziemy. A nie, klucz już nie wziąłem, dobra, dobra, jedź.
No to możemy. Dobra, jedziemy do nich na tą stację.
Ty, co to kurwa jest?
Co jest?
Co jest kurwa? No bez jaj.
Ty! Nie ma koła, ktoś odkręcił koło w A piątce, ty. Widzisz to?
No dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj kamerę, weź, weź, weź stań.
Czekaj, ja tu stanę.
Nie no to kurwa trzeba nagrać, nie no kurwa jebane polskie kurwa społeczeństwo.
No, masakra, nie?
Kurwa. Jebane Polaki, złodzieje.
Ale żeś czasnu, mordo, ale grubo, ty.
Kurwa się, nie?
No nie dziwne, ty, co to w ogóle kurwa ma być? Normalnie, ale pa, jacy debile, pa, zostawili lewarek, zobacz, zostawili lewarek, zostawili nakładki.
Ale kurwa, no zabrać komuś koła.
To jest masakra, nie?
I to jedno jeszcze? Jedno zajebali.
Jedno?
Oni chcieli spierdolić stąd.
Się jedno.
To ile te koło warte jest? dwieście złotych? trzysta? To po cholerę oni to kradli.
Ja nie wiem, nie? No ale nie ma koła, nie? Wykręcone jest. Wykręcone koło jest normalnie.
W sumie, w sumie to jest beka, no.
No to jest beka, no ja mówię, nie denerwuj się.
Ale nie no, wkurzyłem się, bo myślałem, że ten...
No ale ile pięćset złotych to koło kosztuje?
Myślałem, że, myślałem, że wszystkie wykręcili, nie?
pięćset złotych? No ja też na początku myślałem, ale zobacz, debile, pa. Zostawili lewarek, lewarek z dwie paki. Zaraz się opchnie u kulawego w Lombardzie.
Nie no, myślę, że to coś warte jest. Ale to nie podjedziemy do Marka, nie?
No, z dwie paki na pewno.
Jedziemy do Marka, czy... No, ja bym tego nie zostawił, nie?
Nie, no nie jedziemy, już bez sensu, bo...
Ja bym tu zapasówkę wpieprzył, bym odjechał, trzeba przeparkować auto ee, na parking, bo wrócą i zapieprzą, nie?
Na pewno, bo wrócą. Tak, wrócą i ukradną dwie, nie?
Ale to, nie no, dla mnie to jest żałosne, nie? No to kurwa, no już nie mają jak dorobić, tylko kraść koła?
Nie, no to jest żenada trochę, nie? No zobacz, ale wszędzie są, tak? Wszędzie są koła.
No bo nie, no nie zdążyli, no, no bo sprzęt zostawili.
Zobacz, z każdej strony, tak?
No ale ty, ale to jest oświetlona ulica, to ktoś popieprzony na głowę jest?
Ja nie wiem, nie? No ludzie mają na, na powalone w bani, nie?
Na oświetlonej ulicy? Czekaj, dzwonię do Marka, że nie przyjedziemy.
Weź zadzwoń do Marka, nie? Normalnie odkręcili.
Czy jedziemy nagrać ten film? Bo nie wiem, czy zostawiać to auto, czy nie.
No ale tu już mamy film, teraz. Po co nagrywać ich, jak tu mamy film?
Nie, no to będzie mieć lepszy, nie? Jak pojedziemy i nagramy.
No.
Nie.
No ale w ogóle jak to damy do neta, to będzie hit, nie? Ukradli koło. Normalnie koło ukradli.
Ty nie odbiera. Halo?
Halo? No, no, co jest?
Ty no słuchaj, my nie przyjedziemy, bo nam koło zapalili, czaisz? <laughs> Ukradli nam koło.
Ale jak koło?
No jakiś debil nam ukradł koło, no w sensie, no wzięli, przy, przyjechali, ukradli nam koło, no.
Ale od czego koło?
No da piątki.
No koło od auta! Od A piątki. O, wykręcili koło, czaisz? Lewarek został, wszystko zostało. Weźcie, piszcie oświadczenie, tak? Spiszcie oświadczenie, tamtego nie będziemy nagrywać, bo to bez sensu. Spiszcie oświadczenie z tym typem i przyjedźcie tutaj.
A to zobacz na kamerach.
Jak mam na kamerach sprawdzić, jaka A piątka stoi na ulicy?
No to czemu na ulicy to zostawiłeś?
A gdzie miałem zostawić? Jak y, tam stoją trzy auta albo cztery.
Przecież było zastawione wszystko, jeszcze ja przyjechałem.
Jeszcze, ja jeszcze będę zostawiać, żeby potem nie dało się wyjechać.
Ale czekaj, bo, bo ja nie czaję, o co chodzi.
No ukradli, <laughs> przyszliśmy z Kubą i ukradli koło, ukradli, czaisz, jedno koło. I zostawili lewarek.
A, ale co, oponę?
Co?
Oponę czy co?
Nie, koło, całe koło z felgą.
No koło całe.
Ukradli, no złodzieje, no, no beka, no.
A ile? Jedno czy, czy ile?
No jedno tylko, nie wiem dlaczego jedno.
Nie, ja nie mogę.
Grubo, grubo w cholerę.
No dla mnie to jest beka, nie? Dobra.
A gdzie ta piątka stała w ogóle?
No na tym, na, na zewnątrz. Dobra, słuchaj, spisz to oświadczenie, tak? I przyjedź tu. Nie nagrywamy tamtego, tylko, bo już też trzeba tutaj się tą, tą piątką zająć, trzeba ją odstawić. Dobra, na razie. Dobra, no to co?
No co, no co?
To weź, dawaj od golfa, odstaw, poczekamy na nich.
No zapasówkę chyba trzeba wziąć, nie? Czy co? No bo jak to inaczej zrobić? Trzeba wziąć chyba zapasówkę. Masz kluczyki od A piątki przy sobie?
Nie, w domu zostały, już nie brałem.
Aha, no to nie wiem, no to trzeba iść po klucze i co, otworzyć bagażnik, zapasówkę wyjąć, no i wsadzić ją, nie? I odjechać, bo zaraz przecież wrócą. Ten lewarek trzeba w ogóle zdjąć, ale nie zdej.
Dobra, weź, chodź, chodź zabierzemy te, te, te rzeczy, które są tutaj, nie? Ale czemu to od...
Czemu oni to w ogóle zostawili? Przecież to są dekielki. A czemu są dwa dekielki?
Może...
Pa, aha, bo tu już chcieli odkręcić, nie udało się. Widzisz? Pa, tu już zdjęli dekielka, czyli to też chcieli ukraść. Nie widać tu.
A jak oni to chcieli zostawić? Oni za bardzo czaje, to co oni chcieli?
No po prostu na pustakach ci auto chcieli zostawić.
Aha, tu, tu, tu stać, a potem...
Ta, z drugiej strony.
Aha, na takiej zasadzie.
I byś nie miał kół w ogóle, nie? No grubo, nie?
A, no dobra, to trzeba to auto ten, to trzeba sprawdzić, czy w ogóle to jest dokręcone, nie? Bo odjedziemy i nam koło odpadnie.
No ta.
Dobra, w każdym razie trzeba dokręcić, masz zapasówkę?
No nie mam zapasówki, przecież ode mnie nie będzie pasowała z golfa zapasówka tu. Trzeba wyjąć, a ty masz zapasówkę tu w bagażniku?
No nie mam zapasówki.
No ale nie mam kluczyków, to i tak nie zobaczymy, no. Zamknięte jest. No, no to co, no trzeba iść na chatę, znaleźć kluczyki.
No to dawaj, bierz, wsiadaj do golfa i jedziemy.
No dobra, to trzymaj kamerę.
Jak to wyglądało, bo ty byłeś najbliżej.
No, coś tam pogadali trochę ponad...
Ale nagrywali?
Tak, tak, łyknęli, łyknęli.
Łyknęli pompę? Tak.
A nagrywali wszystko?
Tak.
Okej.
Bardzo dobrze, ty wyszło.
Czyli tak jak być powinno.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobra, to w takim razie ty, Błażej, umiesz przykręcać koła?
No tak, no no.
No to dawaj, a my po prostu pójdziemy mu powiedzieć, że to jest prank, tak?
Tak, już przykręcamy koło?
I...
Nie, nie, on tutaj wraca chyba, wróci chyba, tak?
No tak.
Chyba że nie chcesz przykręcać, niech sam sobie przykręci.
Nie, no przykręcimy mu, no zdjęliśmy, to
Nie, no dobra.
Nie, rób, rób co chcesz.
przykręcimy.
E, dobra, w, w każdym razie musimy polecieć i zakończyć ten film jakoś, tak?
Dobra, tu i... No.
To lećcie.
Jestem w cholerę ciekawy, o czym oni gadali. Było słychać?
Myślisz, że się na nas zablokuje?
Raczej nie.
Wiesz co, słychać było coś tam, narzekali o jakichś Polakach chyba, czy coś tam.
Tak?
No dobra, to lecimy.
Zamknijmy, zamknijmy bramę.
Masz, mordo?
I to wiesz, normalnie w żadnym kraju europejskim, w normalnym kraju europejskim nie zrobiliby czegoś takiego.
Mordo, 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 mordo.
No kurczę, no nie odkręciliby komuś koła, no. Co?
Mordo, to był prank.
Co?
To był prank.
Ale że co?
No to koło. To był prank.
No nie no, koło trzeba przykręcić.
Nie, to stary z e, służącym i z szoferem i z Markiem odkręcili. Naprawdę. <laughs> To był prank, przysięgam ci. Ale że się nanosił. No zadzwoń sobie do Marka, spytaj, czy to oni odkręcili. No taki był zamysł, ach może to nie oni, ale zadzwoń lepiej. <laughs>
To ja nie specjalnie szybko pobiegłem, żeby ten nie wykręcili drugiego.
Śmiesznie, co? O, zobacz, przyszli. Zobacz, idę po nich. Zobacz, ja
Takie przymiarki robię do kamerki.
Co nagrywacie?
No to nagrywamy.
Nara, żałośni jesteście i tyle.
Co jest?
<laughs>
Gówno, f***aj.
Ale co się stało?
Powiedziałem mu, że to był prank.
To.
Ja.
Co szybko.
Ale już mi się tak go smutno zrobiło i szkoda.
Co? Jaki prank?
No a kto mu odkręcił koło, no?
Przecież to nie my.
A kto?
Przecież to nie my.
Ej, ale ty!
Przecież było uzgadniane, że to wy macie odkręcić.
Słyszysz? On sobie jaja robi.
Gdzie? Kiedy tak uzgadnialiśmy?
No jak?
Gdzie tu nie było takich uzgodnień?
To nie są...
No.
No, przecież to nie my odkręciliśmy.
No nie wcale.
To nie my.
No oni, no jak? No jak no?
No, no dobra, to już wiem teraz.
No Kuba, no po co kłamiesz?
Ale sobie Kuba jaja teraz nas robisz, wiesz?
No a kto odkręcił?
Tak, najlepiej zrzucić na nas.
No.
No dobra, wiesz, Kuba, przemyślałem to na chłodno i przecież kto by normalnie odkręcił koło?
No przecież mówię o tym, no.
No to wiem, no to przecież teraz wiem, że chuja lecą.
Ale stawiasz nas, Kuba, w niekomfortowej sytuacji.
Ale przecież jak? No kto odkręcił koło?
No oni odkręcili jak to?
No oni odkręcili.
To, to, to...
Dobra, także...
A ty łyknąłeś to jak młody pelikan. <laughs>
No za, za pierwszym razem łyknąłem, ale jak oni powiedzieli, że to nie my, to bym nie uwierzył.
<laughs>
A teraz już się przyznałeś, bo się śmiejesz.
Co?
Już się przyznałeś, bo się śmiejesz, jak debil.
Nie, no to chciałem sprawdzić ciebie, jaka jest twoja reakcja.
A wiesz, co jest jeszcze gorsze?
Co?
Że jest taki klucz, nie? Którym wykręca śruby.
No.
No to już wiadomo, że oni to odkręcili.
I on...
Dobra, idę.
I on pękł.
Dobra, naprawiasz ze swojej kieszeni.
No właśnie, ciężko je teraz przykręcić będzie. Ale
No teraz...
Będziecie lawetę jutro, gówno mnie to interesuje.
ja nie brałem w tym... Ty, zobacz, ja mam czy, czyste ręce, chodź zobaczysz.
Nie, brudne masz.
Dobra, także drodzy Państwo, dziękuję za obejrzenie tego filmu.
Ja brałem w tym udział?
Mów do mojej kamery. Chcę do mojej, żebyś mówił.
Gówno mnie
Ale czy te ręce są
Dobra.
Marek, Marek, Marek,
brudne?
Brudne.
powiem ci tak.
Czyściutkie.
Brudne.
Gówno mnie to interesuje, jutro bierzesz lawetę, jak nagrywasz swoje głupie filmy, to potem masz naprawić to auto, to w takim stanie ma być, jakim, jakim było. I chuj mnie to obchodzi, naprawdę, chuj mnie to obchodzi.
Spo, spokojnie, spokojnie będzie. W swoim czasie wszystko.
Wyłączaj, wyłączaj tą kamerę. Bo odpieprzacie, nie?
Dobra. Dziękuję, drodzy Państwo, za oglądanie tego filmu. Jak widać, udało się, chociaż jeszcze nie widziałem, o czym gadaliście.
No ja mu po prostu powiedziałem, że to prank.
Ale łyknął, tak?
No już był taki zdenerwowany.
Ale tam łyknął, tak?
Ta, no jasne.
Czyli wszystko udane. Dziękuję, drodzy Państwo, za oglądanie.
Tak.
Do zobaczenia.
Yeah.
Do zobaczenia.
Udało się.